dwudziestego ósmego sierpnia w samo południe rozpoczął się piknik w Ożarowie. Na przybyłych gości czekało wiele atrakcji. Dla najmłodszych dostępne były dmuchańce, baseny z kulkami i różne zabawy z animatorami. Nie zabrakło również pokazów O S P Ożarów czy podstawowego kursu pierwszej pomocy przygotowanego przez uczniów lokalnego liceum. Pyszne potrawy i smakołyki czekały na przybyłych przy stoisku cateringu Kasia. Wśród innych stoisk zobaczyć można było różne rękodzieła uczestników warsztatów terapii zajęciowej, prace członków klubu seniora oraz obrazy i rzeźby artystów, którzy uczestniczyli w plenerach w Nowym. Pan Marian Sus, prezes M G O K w Ożarowie oraz jeden z artystów, którzy brali udział w plenerach, powiedział nam kilka słów o działalności malarzy i rzeźbiarzy oraz pracy ośrodka kultury.
Witamy, portal Nasz Opatów. Dziś jesteśmy na pikniku w Ożarowie. Razem z nami jest dyrektor M G O K, y, pan Marian Sus.
Tak.
I pierwsze pytanie. Jak wygląda działalność właśnie M G O K w Ożarowie?
Nasza działalność nastawiona jest w, tak dwukierunkowo. Pierwsza to jest edukacja. I ja zawsze powtarzałem, że edukacja dzieci to jest podstawa w tym, dlatego przez nasze różne formy zainteresowań przewija się bardzo dużo dzieci i młodzieży, ale na tym nie kończymy. Są też osoby starsze, są seniorzy, na przykład grupy folklorystyczne, kapela i tak dalej. A druga forma to jest regionalizm, czego przykładem jest samorządowe pismo społeczno-kulturalne Ożarów, gdzie poruszamy tematy, które są związane z naszym terenem, gdzie poruszamy tematy związane z aktualnymi wydarzeniami. No, ta gazeta według niektórych przewidywań miała się bardzo szybko skończyć. Okazuje się, że ma się bardzo dobrze. Wydaliśmy ponad sto czterdzieści numerów i ciągle mamy o czym pisać i pokazywać naszym czytelnikom to nasze małe środowisko po prostu.
A ile osób uczestnicy, uczestniczy w zajęciach GOK-u?
No, zawsze chwaliliśmy się, że około czterysta do czterystu pięćdziesięciu osób.
Czyli dość sporo. A jakie zajęcia są dostępne właśnie w programie działań GOK-u?
Kształcimy w, w tych formach, które są dość popularne, ale okazuje się, że, że dość chwytliwe w środowisku, czyli plastyka, muzyka, wokal, folklor, taniec.
Mhm. A za nami właśnie stoisko mm, artystów też lokalnych, pan też jest jednym z nich. I jak więcej właśnie mógł pan powiedzieć o tych plenerach, które odbyły się w Nowem?
Nie jest to stoisko artystów lokalnych, jest to wynik dwudziestego ósmego Ogólnopolskiego Pleneru Malarskiego. No niestety rok temu nie mogliśmy plenerów artystycznych kontynuować ze względu na COVID.
Są to plenery zarówno rzeźby, i to rzeźby w kamieniu, jak i malarstwa. Rzeźby w kamieniu mamy chyba dwudziesty piąty plener, a dwadzieścia osiem plenerów już mamy za sobą w ogólnopolskich plenerów malarstwa. Także to jest efekt dwudziestego ósmego ogólnopolskiego pleneru malarstwa.
A czy te wszystkie dzieła za nami są też na sprzedaż, czy to tylko pokaz?
Na razie pokaz, dlatego że nie mogliśmy zrobić takiego naturalnego zakończenia plenerów w Nowym, a później u nas wystawy w, w Domu Kultury, więc to jeszcze przed nami, żebyśmy pochwalili się. To jest takie pierwsze wyjście publiczne z tymi obrazami. Chyba pod koniec września pokażemy je na wernisażu w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury. No i tu na pewno chcielibyśmy zaprosić przedstawicieli Grupy Ożarów, ponieważ nie tylko Urząd Miejski w Ożarowie jest sponsorem tej akcji, tego pleneru, ale także Grupa Ożarów S A, która corocznie dofinansowuje nam te, to wydarzenie artystyczne.
I te plenery to jest impreza cykliczna, tak?
To jest cykliczna impreza, bodajże od dziewięćdziesiątego trzeciego roku corocznie robimy, czasami nawet dwa plenery malarstwa, bo, bo oprócz tych ogólnopolskich jeszcze organizowaliśmy plenery dla Starosty Opatowskiego, organizowaliśmy plenery dla grupy Ożarów, no wtedy Cementowni Ożarów, a później, a później łączyliśmy to z plenerami rzeźby. Plenery rzeźby organizowane są dla studentów Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie oraz dla studentów rzeźby z Wydziału Artystycznego w, w Rzeszowie.
A czy da się wymienić jakieś takie bardziej utalentowane osoby z tego pleneru?
To znaczy, to są osoby, które uczestniczą w takich plenerach, więc może ja tylko powiem o miejscowościach, z których do nas przyjechali, więc na pewno jest to Rzeszów, na pewno jest to Radom, Częstochowa, Góra Kalwaria pod Warszawą, na pewno mamy artystów ze Śląska też, także, także to są artyści z całej Polski.
Mhm, rozumiem. Dziękujemy za wywiad. Razem z nami był pan Marian Sus.
Dziękuję bardzo.
Głównym organizatorem wydarzenia był Urząd Miasta i Gminy Ożarów oraz burmistrz Marcin Majcher, który w wywiadzie przedstawił program imprezy, zapowiedział gości oraz odpowiedział na kilka naszych pytań. Piknik w regionie to bardzo ważna inicjatywa, która łączy ludzi i pozwala na odprężenie się. Jak podkreśla burmistrz, dużo zawdzięczać trzeba cementowni Ożarów.
Razem z nami jest burmistrz miasta i gminy Ożarów, pan Marcin Majcher. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, pierwsze pytanie. Jakie atrakcje czekają dzisiaj na przybyłych gości na tym pikniku?
No, rozpoczęliśmy bardzo ciekawie, ponieważ mieliśmy tutaj trenera Jacka Zielińskiego oraz Radosława Majdana, byłego zawodnika, reprezentanta Polski.
Spotkanie z młodzieżą, trening piłkarski na stadionie, później spotkanie i takie dyskusje pomiędzy młodzieżą a, a trenerami. Bardzo ciekawe spotkanie, trwało około półtorej godziny. Mam nadzieję, że to rozpoczęło nasze Dni Ożarowa. Kolejny temat to przede wszystkim młodzież zaprezentowała tutaj udzielanie pierwszej pomocy, co jest bardzo niezbędne jeśli w tym czasie. A za chwilę będą pokazy strongmanów, występy młodzieżowych drużyn i myślę, że również finał będzie dyskoteka dla wszystkich.
E, Jakie stragany czekają na mieszkańców?
No przede wszystkim oprócz gastronomii typowej, którą reprezentuje firma Kasia, to również koła gospodyń wiejskich z kilku miejscowości, z Wyszpontowa, z, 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 z Tomin i jeszcze dwóch miejscowości Sobowa. Chcą pokazać swoje potrawy życiowe, regionalne, które prezentują po prostu i będą na pewno częstować wszystkich tu mieszkańców tymi potrawami.
E, Jak się pan zapatruje na dzisiejszą frekwencję?
No myślę, że frekwencja jeszcze jest niewielka w porównaniu do lat ubiegłych, kiedy te dni były dwudnio, dwudniowe, trwały przez dwa dni, ale myślę, że jest dobra okazja, by w tej pandemii troszeczkę odciągnąć od domu mieszkańców i zaproponować wspólne spotkanie, co na pewno zaowocuje w przyszłym roku znacznie większą frekwencją.
A piknik Ożarów to impreza cykliczna, prawda?
Tak, piknik jest to kolejny już raz, zawsze było to w okresie końca czerwca, yy, kiedy jeszcze młodzież wracała już na wakacje. Teraz troszeczkę przesunęliśmy, ale myślę, że wrócimy do tego terminu czerwcowego na początku lipca. Jest najbardziej taki atrakcyjny, najbardziej ciekawy i myślę, że będziemy kontynuować dalej. Jest to umowa i porozumienie pomiędzy Cementownią Ożarów a gminą Ożarów. Ta, ten, ten proces się toczy już od kilkunastu lat i cieszymy się, że oni również dają szansę i stwarzają możliwość korzystania swoim pracownikom z takiego dnia oddechu i wypoczynku.
E, Właśnie, głównym patronem tego wydarzenia jest Cementownia Ożarów. Jak wygląda współpraca gminny?
Dogadujemy się na pewno doskonale. Zakład pracy jest niezwykle takim miastotwórczym zakładem i, i pozwalamy sobie na różne wspólne inwestycje i wspólne tematy, które chcemy realizować dla dobra naszych mieszkańców.
Dziękujemy. Razem z nami był burmistrz miasta i gminy Ożarów, pan Marcin Majcher.
Dziękuję bardzo.
Cementownia Ożarów, lokalny zakład, który jest potentatem w swoim fachu, to właśnie główny partner imprezy. Mieszkańcy mogli otrzymać czapki, torby oraz baloniki z logiem cementowni. Cement Ożarów S A działa na rynku materiałów budowlanych już od lat siedemdziesiątych, oferując szeroki asortyment cementów wysokiej jakości. Wywiadu udzielił nam również prezes cementowni, Janusz Miłuch. Jak powiedział, zakład wspiera wiele inicjatyw lokalnych, w tym klub sportowy czy właśnie piknik.
Razem z nami jest prezes Cementowni Ożarów, pan Janusz Miłuch. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Panie prezesie, pierwsze pytanie. Jak wygląda współpraca gminy Ożarów wraz z cementownią?
Jak już wiele razy to podkreślałem, jest to modelowa współpraca od wielu, wielu lat. Ja tutaj mam przyjemność ją kontynuować z naszymi burmistrzami. No i jednym z przykładów tej dobrej współpracy, wzajemnego zrozumienia jest właśnie ten piknik, który organizujemy wspólnie razem od wielu lat. Z małą przerwą w zeszłym roku, ale myślę, że będziemy powoli wracać do tych starych, dobrych tradycji.
A jak wygląda działanie takiego potężnego zakładu?
No, tak naprawdę na ten temat no, moglibyśmy rozmawiać pewnie parę, parę ładnych godzin. W skrócie tak naprawdę najbardziej zależy nam na bezpieczeństwie, żeby nasi wszyscy pracownicy wrócili cali, zdrowi do domu. To jest pierwsza, pierwszy naj, najważniejszy cel. Drugie to oczywiście chcemy produkować w sposób jak najmniej emisyjny, czyli tak naprawdę cały czas inwestujemy w nasz zakład, żeby produkcja była jak najmniej uciążliwa dla środowiska. No i trzecia rzecz, tak naprawdę po, po co istniejemy? Po to, żeby zadowalać naszych klientów, bo tak naprawdę, jak ja to zawsze mówię, to oni płacą nasze pensje.
A jakie lokalne inicjatywy wspiera właśnie Cementownia Ożarów?
No, to jest jeden z przykładów. Współpracujemy z kołem sportowym, klubem sportowym Alit. Tak naprawdę yy, wszystkie lokalne inicjatywy, te nawet mniejsze, yy, które się do nas zgłaszają o wsparcie, to praktycznie z każdym, z każdym współpracujemy, czy też Dom Kultury, Koło Gospodyń Wiejskich. E, Także zachęcam wszystkich do współpracy.
Moi drodzy, widzę, że ognisko pod patelnią coraz większe, coraz większe, coraz
A jeszcze trochę o historii cementowni.
Historia cementowni jest, myślę, mieszkańcom dobrze znana.
Chciałbym zachęcić przypomnę, bo akurat jestem że już niedługo
No, zakład powstał w latach siedemdziesiątych.
Strongmeni pojawią się na naszym pikniku i pokażą nam przeróżne, przeróżne ćwiczenia, przeróżne zawody, które tutaj oni brali w nich udział.
Został następnie w latach dziewięćdziesiątych sprywatyzowany i zakupiła go irlandzka grupa C R H, która dzisiaj jest jednym z czołowych producentów materiałów budowlanych na świecie.
No i dla nas najfajniejsze będzie możliwość poćwiczenia razem z nimi, będzie możliwość spróbowania się w tych wszystkich dyscyplinach, w których oni brali udział.
No i tak naprawdę od tamtej pory zaczęła się jakby nowa era zakładu, duże inwestycje i dzisiaj nasza cementownia jest jedną z najnowocześniejszych w Europie i mamy największy piec klinkierowy w Polsce i w Europie.
Zatem zapraszam bardzo serdecznie, przychodźcie, rozglądajcie się, za chwilkę, za chwilkę wracamy.
Czyli znana jest praktycznie na całym świecie, tak?
No tak można powiedzieć, na, na, biorąc pod uwagę grupę C R H, natomiast sama cementownia Ożarów tak naprawdę skupia się na rynku polskim i obsługujemy naszą bazę klientów praktycznie od Gdańska do Zakopanego we wschodnim rejonie naszego kraju.
Mhm, dziękujemy. Razem z nami był prezes Cementowni Ożarów.
Bardzo dziękuję. Powodzenia.
Wieczorem na przybyłych gości czekały atrakcje muzyczne. Wystąpiło kilku lokalnych muzyków oraz zaproszeni artyści, którzy umilili czas publice. Od godziny dwudziestej pierwszej rozpoczęła się zabawa taneczna z D J-em. Na ożarowskim pikniku ludzi nie brakowało. Co więcej, frekwencja była wspaniała, a mieszkańców z całego powiatu przybywało z godziny na godzinę.